Witam w serii szybkich odpowiedzi na dobrze przemyślane pytania i komentarze. Czy sól egzorcystyczna jest dobra? Nigdy chyba jej nie próbowałem. Znaczy się u mnie gotowaniem w ogóle zajmuje się żona, ale wydaje mi się, że lepiej jest korzystać ze zwykłej soli stołowej. Da radę pan wytłumaczyć, kto stworzył Boga albo skąd on się wziął? Nie, tak samo jak nie dam rady wytłumaczyć, dlaczego woda jest sucha. Ktoś, kto został stworzony lub kto skądś się wziął, nie jest Bogiem. Ateiści nie złoszczą się na Boga, tylko na głupotę tych, co w Niego wierzą, bo wpływa ona na wszystkich, a my chcemy żyć w świecie bez religii. No, sprawa nie jest łatwa, ale dobra wiadomość jest taka, że może pan zaznać życia w takim świecie, jeśli tylko uda się panu dostać do Korei Północnej. Tam ateizm jest religią panującą i, jak podaje tamtejsza telewizja, wszystkim żyje się tam znakomicie. Także życzę powodzenia w spełnianiu marzeń. Ja znam lepiej Ewangelię od Pana. No, szalenie cenny komentarz. Rodzice muszą być dumni. Moim zdaniem Jezus szanuje inne wyznania. A moim zdaniem nie szanuje innych wyznań. I kto ma rację? No pewnie nigdy się nie dowiemy. A nie, czekaj, jest taka książka, w której jest napisane, co Jezus mówił o innych wyznaniach. No ale po co mielibyśmy tam zaglądać, skoro możemy sobie mówić, co nam się wydaje? Skoro Bóg dał nam wolną wolę, to niby czemu coś, co robimy, może mu się nie podobać? Z mniej więcej tego samego powodu, dla którego panu może się nie podobać, jak ktoś, komu poda pan widelec do posiłku, wbije go panu w rękę lub w coś innego. Akurat Jezus na pewno miał długie włosy, bo Księga Kapłańska mówi, że nie można golić włosów w koło. No jasne, bo golenie głowy w koło to jest jedyna znana na ziemi metoda skracania włosów. A zaż was i samo przyrodzenie nie uczy, iż mężowi, gdyby włosy zapuszczał, jest mu ku zelżywości? Jezus nie był jakimś hipisem. To jest Bóg objawiony w ciele, bez grzechu, więc na pewno długich włosów nie nosił. To dlaczego Pan Jezus ukazał się świętej Faustynie Kowalskiej, kazał namalować obraz Jezu ufam Tobie i powiedział, że kto się będzie przed nim modlił, wyprosi wiele łask? Bóg wielokrotnie mówił, aby nie czynić sobie żadnego obrazu, tak mężczyzny, jak i niewiasty, aby się do nich nie modlić, ani się im nie kłaniać. I Biblia jest pełna historii, gdzie Bóg karze ludzi za łamanie tego przykazania. Sam Nowy Testament też przed bałwochwalstwem ostrzega. No ale rozumiem, że to wszystko nieważne, bo w XX wieku jakaś zakonnica powiedziała, że Jezus się jej objawił i kazał się namalować. I oczywiście jedyną logiczną reakcją na to jest wyrzucenie do kosza wszystkiego, co Bóg mówił przez apostołów i proroków i uwierzenie tej zakonnicy, tak?
Nie wierz nigdy kobiecie.
Dobrą radę ci dam.
Spójrz, bracie, na całun turyński i nie grzesz więcej. No patrzę. I co widzę? Kawał średniowiecznego materiału z malunkiem na wzór człowieka. A skąd wiadomo, że to nie Jezus odcisnął się na tej szmacie? Ano stąd, że apostoł Jan, czyli naoczny świadek tych wszystkich wydarzeń, napisał nam, że Jezus nie był zawinięty w jeden kawałek materiału, a w kilka, a jego głowa była zawinięta w oddzielną chustkę. Także całun turyński jest z całą pewnością podróbą. Ale jeżeli autora komentarza kręcą takie rzeczy, to bardzo proszę o kontakt, bo mam do sprzedania za cenę jednego Maybacha parę sandałów, w której na pewno chodził ktoś święty. Skoro to tylko wafelek, to co powiesz o cudach eucharystycznych, które się wydarzyły? Na wszystkich było to samo DNA, czyli to samo co na całunie. Jak mówi Biblia, fałszywy świadek nie ujdzie pomsty, a kto mówi kłamstwo, zginie. Bujne włosy, mordo. Cóż, mózg to nie nawóz do włosów. Poza tym, jak włosy są ładne, to nie musi być ich dużo. A propos zabijania niewinnych dzieci, co pan powie na temat drugiej Księgi Królewskiej 2, 23, 24? A tak uzdrowione są one wody aż do dnia tego, według słowa Elizeuszowego, które był powiedział. Potem szedł stamtąd do Betel, a gdy szedł drogą, dzieci małe wyszły z miasta i naśmiewały się z niego i mówiły mu: idźże łysy, idźże łysy. Który obejrzawszy się, ujrzał je i złorzeczył im w imieniu pańskim. Przetoż wyszedłszy dwie niedźwiedzice z lasu, rozdrapały z nich 42 dzieci. No, piękna historia, tylko nie bardzo rozumiem, co miałaby ona mieć wspólnego z niewinnymi dziećmi. Zasady starotestamentowe nie mogą mieć zastosowania w dzisiejszych czasach. Czy naprawdę jesteś taki tępy, żeby tego nie rozumieć? No jasne, przecież takie starotestamentowe zasady jak nie będziesz kradł, czy miłuj bliźniego twego jako siebie samego, to przecież są już dzisiaj zupełnie niepotrzebne. I tak, miłuj bliźniego twego jako siebie samego to jest przykazanie ze Starego Testamentu. Księga Kapłańska, rozdział 19, werset 18. Może jednak, jak Pan Jezus powiedział, że nie przyszedł rozwiązywać zakonu i proroków, ale wypełnić, to mówił prawdę. Skoro mówi pan, że katolicy modlą się do figur, to do czego ma się modlić chrześcijanin? No, może do Boga? Czy kiedyś był pan katolikiem? Bo z tego, co pan właśnie powiedział, to śmiało mogę stwierdzić, że nie. Bo ja nim jestem i nie wierzę w sakramenty, a w Boga. I przez lata nie spotkałem się z czymś takim, że tylko dzięki sakramentom osiągnie się życie wieczne.
No to w takim układzie, co z pana za katolik, jak w ogóle nie zna pan nauki własnego kościoła? Przecież w katechizmie Kościoła katolickiego jest napisane czarno na białym. Kościół twierdzi, że dla wierzących sakramenty Nowego Przymierza są konieczne do zbawienia. No a jeśli pan w to nie wierzy, ale wierzy pan Jezusowi Chrystusowi, który powiedział, kto w mię wierzy, ma żywot wieczny. Jeśli pan wierzy apostołom, którzy głosili, że odpuszczenie grzechów weźmie każdy, kto uwierzy w Jezusa, no to być może pan tak naprawdę nigdy nie był katolikiem. A kim pan jest, aby decydować, kto ma żyć, a kto nie? Tylko dawca życia może je odbierać. No, ja jestem oczywiście nikim, nikt mnie sędzią nie ustanowił, abym takie wyroki wydawał, ale to nie znaczy, że nie mogę mówić, jaka kara za jakie przestępstwo według Pisma Świętego się należy. A jedno, co chciałbym wiedzieć, to kto wymyślił ten dziwaczny tekst, że tylko dawca życia może je odbierać. Przecież to właśnie ten dawca życia, sam Bóg, powiedział, że kto wyleje krew człowieczą, przez człowieka krew jego wylana będzie, bo na wyobrażenie Boże uczyniony jest człowiek. Także sam Bóg powiedział, że to właśnie ludzie mają wykonywać wyroki śmierci na mordercach chociażby. A co z piątym przykazaniem? No nic, a co miałoby z nim być? Czy naprawdę tak ciężko pojąć, czym jest kara? No chętnie bym się dowiedział, jak ci ludzie, którzy zadają takie pytanie, wyobrażają sobie wykonanie jakiejkolwiek kary, jeżeli nie chcieliby uczynić przestępcy czegoś, co wobec osoby niewinnej jest zakazane. Poza tym to przecież ten sam Bóg, który powiedział, nie będziesz zabijał, powiedział, że kto dopuściłby się morderstwa, ten ma zostać skazany na śmierć. No także pytanie jest trochę bez sensu. A przy okazji nie będziesz zabijał to jest tak naprawdę szóste, a nie piąte przykazanie. Chłopie, jesteś tak nieogarnięty, że nie wiesz, że teksty Pisma Świętego wybrał i zatwierdził Kościół katolicki? No co tam Kościół katolicki sobie zatwierdził, to nie jest tak naprawdę szczególnie istotne. Pismo Święte to jest zachowane pomimo, a nie dzięki katolicyzmowi. Kościół katolicki nigdy szczególnie za Słowem Bożym nie przepadał, a takich ludzi jak William Tyndale, który ośmielił się przetłumaczyć Biblię na swój język, to palili na stosie. No, dzisiaj strategię już troszeczkę zmienili i zamiast mordować, to po prostu wydają podróbki Pisma Świętego, takie jak Biblia Tysiąclecia czy Biblia Pierwszego Kościoła. Podobnie jak czynią Świadkowie Jehowy, którzy zamiast prawdziwej Biblii to wydają jakiś swój przedziwny przekład. Także tę Biblię to mamy dzięki Bogu, a nie dzięki Kościołowi katolickiemu. Ten chłop cały czas mruga. Proszę pana, jak ja w pracy przez 8 godzin gapię się w monitor, a potem biorę się za nagrywanie i lampa daje mi w oczy, no to chyba nie dziwne, że bronią się one powiekami. Noż daj pan żyć. Kiedy do cholery zrozumiecie, że z homoseksualizmem też ludzie się rodzą? To nie jest niczyj wybór. No oczywiście, że to nie jest wybór, bo przecież nikt by czegoś takiego nie wybrał, ale też nikt się taki nie rodzi. Biblia bardzo jasno mówi, że to jest kara za odrzucenie Boga. Na jakiej podstawie sądzisz, że głową Kościoła katolickiego jest papież?